Sedes w kuchni w Polsce może to nowatorskie rozwiązanie, ale na świecie standard. Schody donikąd. Koniec z dzieleniem dziecięcych ubranek na te męskie i żeńskie. A także kobieta przepasana jakimś takim ptakiem. Kura taka, kurczak taki. O tym dziś między innymi, drogie panie i drodzy panowie, ja nazywam się Adam Feder i zapraszam was na program, w którym prezentuję tylko dobre wiadomości, te niedobre w ogóle mnie nie interesują. Na początek niesamowita oferta wynajmu mieszkania dwanaście metrów we Wrocławiu za tysiąc dwieście złotych miesięcznie plus opłaty. Dużą zaletą tego lokum jest możliwość korzystania z toalety i kuchni jednocześnie. W internecie oburzenie, że jak to w ogóle można ludziom coś takiego proponować, a ja popieram, uważam, że taki sedes w kuchni to jest doskonałe rozwiązanie. Zresztą w niektórych krajach, głównie azjatyckich, bardzo popularne. Doskonale sprawdza się, jeżeli boimy się na przykład, że zupa mleczna nam wykipi, a musimy akurat pilnie do toalety iść, to my nie musimy nigdzie iść, nie ma problemu, możemy sobie siedząc na sedesie manipulować tymi gałkami w kuchni. Ktoś mógłby powiedzieć, że mu taki sedes w kuchni nie pasuje ze względów estetycznych. Proszę bardzo, muszle zamykamy w szafce kuchennej. Korzystamy, otwieramy szafkę, jest muszla, zamykamy szafkę, nie ma muszli. Można też po prostu zarzucić na muszlę jakąś ozdobną firanę i wygląda to po prostu ładnie, tak się elegancko komponuje. A jeżeli jeszcze zorganizujemy sobie nad muszlą prysznic, to już w ogóle marzenie, bo można korzystać z toalety i jedną ręką brać prysznic, a drugą ręką manipulować tymi gałkami w kuchence. Belgijska sieć odzieżowa poinformowała, że kończy z dzieleniem ubranek dziecięcych na męskie i żeńskie. Teraz wszystkie sukienki, baletki, koszulki są zarówno męskie, jak i żeńskie. Neutralne płciowo są i to jest bardzo dobra wiadomość. Ja uważam, że takie zasady należy wprowadzić także w sklepach dla dorosłych i niech sobie te chłopy polatają trochę w spódnicach, no bo dlaczego nie? To będą musieli sobie te piszczele wydepilować, to się przy okazji dowiedzą, jaki to jest ból nieprawdopodobny.
Ale skurczybyku ty. A! Jaka beka! A!
A dokąd prowadzą te schody? Otóż to są schody donikąd w tunelu dla pieszych w Gdańsku. To nowa, wspaniała inwestycja. Konserwator zabytków nakazał odbudowę nieczynnego przystanku kolejowego Gdańsk-Kolonia, tak aby zachować te cenne schody. I teraz każdy może z nich korzystać.
A co z emerytami, ktoś mógłby zapytać. No jeżeli dziadek jest taki dziarski, krzepki, to na pewno wdrapie się na tę paletę i może swobodnie korzystać ze schodów, nie ma problemu. Oby więcej takich inwestycji, no bo one wprowadzają jakiś taki koloryt, taką radość do naszego szarego, smutnego życia. Ja myślę, że nawet jeżeli ktoś rozkwasi sobie przy okazji nos, to z przyjemnością i uśmiechem na ustach. Hit wyborów najpiękniejszej damy świata, czyli Miss Supranational dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Reprezentantka Polski została przepasana ptakiem. Ten orzeł, bielik, ta kura, czy co to było, to wydawało się być zniesmaczone tą sytuacją. Taki miało wykrzywiony dziób, wzrok smętny. O co chodziło w ogóle? No, o taki patriotyczny akcent oczywiście.
No to mogę go przepasać po prostu.
Zdjąć to! To jest profanacja! To jest policzek w twarz dla całej ekipy!
A tę biedną kobietę przepasano drobiem zamiast szarfą. No i stąd ta afera i ludzie się teraz śmieją z tego, ale ja myślę, że niesłusznie, ponieważ stroje z elementami drobiu najwyraźniej zyskują na popularności i teraz noszą je być może ci co odważniejsi, ale za kilka lat to będzie największy hit. Taka czapka a la kurczak, czy w ogóle ubranie, które upodabnia człowieka do drobiu. O, a kto ma w domu takie rękawiczki gumowe, o, to już może sobie poeksperymentować. Jak to się nadmucha, to tu się robi taki grzebień jak u kury. No i to sobie można tu jakoś przyczepić, o, tu do włosów. O, no już, człowiek wygląda jak kura, taki też dobry, o. To niedługo będzie największy hit mody. No, ja tu sobie jeszcze poeksperymentuję. A teraz ty, Beata, oddaję ci głos.
O matko, co ten Michał, co ten Michał, Boże, Michał już mówię, bo tu siedzi Michał już. Adam wymyślił. Naprawdę, Adamie, trudno cię nie kochać. Dziękujemy ci za wspaniałe njusy i fusy.